Siemanko i cześć, z tej strony ja, Samuraj z kanału Kanał Rzeka Wędkarstwo i w dzisiejszym odcinku, pierwszym odcinku na tym właściwie kanale, zrobimy eksperyment i przetestujemy, czy bardziej efektywne jest łowienie na klasyczny koszyk, czy lepiej łowić na rzece na koszyczek do białych robaków. Sprawdzimy skuteczność obydwu koszy. Na jednej wędce, na wędce... Słuchajcie, chwilę mi nie było przy wędkach i zobaczcie, co mam. No białe robaki, boleń, boleń. Co jest? Co jest? Nie wierzę własnym oczom, bolenia złowić. No to jest jakieś nieporozumienie. Zobaczcie. No białe robaki, boleń. Wow. Musicie mi uwierzyć, dwadzieścia dziewięć centymetrów. Teraz go na chwilkę do wody wrzucę. Niech sobie chwilę tutaj odpocznie. Na tej wędce mamy koszyk klasyczny delfinowski pięćdziesiąt gram, a na drugiej wędce, zaraz pokażę, mam na tej lewej mam właśnie ten, o którym mówiłem, koszyczek do białych robaków. Widziałem wcześniej, tydzień temu, jak facet tutaj łowił naprawdę duże ryby w tym miejscu właśnie na koszyczek do białych robaków. Zainspirowałem się nim i stwierdziłem, że będę dzisiaj łowić na właśnie taki koszyczek. Tutaj mam właściwie resztki z poprzedniego sezonu. Mam pozostałości gliny rzecznej, która mi została, oraz mam jeszcze zanętę tutaj z traperowska. No nie polecam korzystać z traperowskich, ale no mam akurat jedną na balkonie miałem i po prostu musiałem kiedyś ją zużyć. I dzisiaj jest odpowiednia okazja do tego, bo to była czarna rzeczna, a tutaj jest, zobaczcie, jakie podłoże. O, tutaj możecie sobie zobaczyć. Jest ciemne podłoże, więc będziemy stosować ciemną zanętę. Liczę na duże leszcze, że coś większego się skusi. Na razie dziubią same małe rybki, ale mam nadzieję, że e, jeśli wnęcę sobie trochę bardziej łowisko, albo może przejdę na, na czerwonego robaka, to wtedy coś się większego wydarzy. Zaraz może trochę domoczę jeszcze zanętę, bo jest i tak zmoczona, ale jeszcze chyba jest zbyt za sucha. Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc troszeczkę tą zanętę namoczę i zobaczymy, co na to ryby powiedzą. Sytuacja jest taka, że niby coś się dzieje, ale dla mnie to się nic nie dzieje, jeśli chodzi o cel, który sobie na dzisiaj założyłem, czyli no takie dość spore leszcze. Mam na jednej założonego dwie rosówki.
Na drugiej wędce mam założone dwa białe robaki. Wcześniej rzucałem na drugą stronę, tam bardziej pod tego krzaczka. Jedną wędkę dalej mam pod tego krzaczka, ale drugą zmieniłem trochę pozycję i teraz rzucam na środek wody. Zobaczymy, czy to coś mi da. Dwie rzeczy, którą zrobiłem, to jest zwiększenie ilości białego robaka w mieszance oraz dodanie trochę konopi. I na razie to nie poskutkowało niczym, to co się działo. Przerzucimy zaraz drugą wędkę. I tak wygląda ten koszyczek, o którym mówiłem. On ma obciążenie na sobie dwadzieścia gram i ma takie coś, jak z jednej strony można sobie go otworzyć, ale nie polecam, bo wtedy może się rozwalić, bo tutaj jest taka zapinka. Raczej go polecam rozwalać od tej strony. I teraz tak dajemy do niego tą część z białymi robakami. Upychamy. No i prawdopodobnie jakieś korzyści to ma przynosić w postaci ryb. Czy przyniesie? Nie wiem. Dobra, słuchajcie, więc chciałem się doczekać większej ryby. Doczekałem się pasiaka. Nie najgorszego. Ta na spinning łowio, także nic nie łowio. A ja złowię pasiaka. Zobacz, taki okonek. W związku z tym, że na razie ponosimy porażkę, bo weszły małe ryby i okonki, to dosypiemy troszkę konopi. T H C z konopi oczywiście dosypiemy troszeczkę. Niech mają aromaty konopijne. A my teraz zarzucimy troszeczkę na prawo. O. Wywaliłem białe robaki. Ale już płotka, ale już taka nie najmniejsza. Nie jest to taka malizna, czy malizna jak wcześniej. Mam nadzieję, że tego grzechu już nie powtórzę. Taką mam przynajmniej nadzieję. Już teraz sobie na jedną wędkę, bo po prostu tutaj łowienie na dwie wędki to jest szaleństwo. Płoteczka malutka wraca do wody. No a co? Bo jest duża ryba. Pieprzony. Spadł. Raczej nie dlatego, bo hak nie był ostry, bo hak jest ostry.
To był, słuchajcie, leszcz. No to kolejną małą rybkę mamy. Niestety po tym leszczu zerwanym jest cisza. I biorą takie małe duperelki. Ale o tyle plus, że zahaczyłem się bardzo lekko. Był jeden krąp. Był. Był jeden leszcz. Był. Był jeden boleń. Był. Na pewno dzisiaj to nie wygląda tak, jakbym sobie tego oczekiwał. Ale nie od tego jest życie, aby mieć wobec niego jakieś większe oczekiwania. No bo co? To dzisiaj miałem fajny przyłów, którego się nie spodziewałem. Miałem jednego leszcza. Najprawdopodobniej. I tyle. No zobaczcie, mamy krąpika. Mamy krąpika na czerwonego robaka. Szczy. Coś tam siedzi. Odkryłem siedzibę krąpia. Gdzie siedzi krąpior? Tu siedzi krąpior. Mamy cię, krąpiorze. O, mamy leszcza. Nie zepnij się. Kurna, wystarczyło bliżej rzucić. Co ze mnie za cymbał? Wystarczyło bliżej rzucić. Miałbym leszcza fajnego. Co ze mnie za cymbał? Cymbałem jestem, co nie, panie leszczu? Że ja pana leszczyka takiego fajnego nie mogłem znaleźć. No fajny leszczyk, jaki fajny. Leszczor. Nie no, to jest mój największy na rzece. No dzisiaj robię na rzece sukces. Zaraz zrobiłem mu zdjęcie moim nowym iPhone'em. Ułóż się, ładnie ululaj. A my cię tutaj zmierzymy. Ładny trzydziestoośmiocentymetrowy leszczyk. Nie, zobaczcie, taki leszczyk. Taki leszczor. Ja. Idź, płyń. Już dość się wymęczyłem. Ale są rozwiązania proste i prostsze i właściwie to na prostsze rozwiązanie chyba nie mogłem wpaść. Zamiast rzucać na, drugi, na drugą stronę brzegu, to dlaczego nie mógłbym sobie spod nóg rzucić tak blisko? No hmm, to by pomyślał. Zobaczcie, mamy przyzwoitą rybę. O, dobra.
Dawaj ją. Do siatki. Dobrze. Co to jest? Leszczor. No w końcu. Czekaj. Ile można czekać? W końcu leszczor. Coś porządniejszego. Wiem. Patrzcie, przypomina mi tego zmutowanego leszcza Zalewu Zemborzyckiego. Poczekaj. Zobaczcie, taki leszczyk. Płyń do wody. Poszedł. Dobrze. No a więc nie wiem, jak to określić. Po prostu wystarczyło, że zmieniłem miejsce zarzucania i miałem leszcz za leszczem. A ten... Teraz tak, co do tego koszyczka yy, tego specjalnego do białych robaków. Po dzisiaj możemy stwierdzić, że on nie zdaje w ogóle egzaminu. Po prostu na niego... No zobaczcie, nic nie ma. Próbowałem na białe robaki, czerwone robaki. Nic. Nic absolutnie się nie dzieje na ten koszyk. Więc tą wędkę już składamy. A zostawię jeszcze drugą wędkę i zobaczymy, czy coś weźmie. Dobra, więc słuchajcie, wędka jeszcze jest jedna w wodzie. Już wszystko tutaj składam. Stanowisko powoli. Jeszcze liczę na ostatnią rybę w międzyczasie. Ale ja już się z wami pożegnam chyba dzisiaj. Wydaje mi się, że dzień na początku był taki trochę słaby, a później się obudziło. I jest git. Zakończenie wyprawy jest spoko. Tak, git, taką łapkę w górę pokazuję. Dwa leszcze, jeden boleń. No magia, magia. Po prostu. Nigdy się na rzece tutaj tyle nie obłowiłem. To jest mój najlepszy połów na tej rzece właściwie, więc nauczyłem się w końcu leszcze ciągać z rzeki. Dobra. No ja się czegoś uczę, wy się czegoś uczycie. Tym akcentem pozytywnym wszystko kończymy i na razie.